Laureat Oscara, Złotego Niedźwiedzia, Srebrnego Misia w kategorii felietony.
I brązowego lwa.
<laughs> Tomasz Olbratowski w RMF FM.
Po raz kolejny, słuchajcie, pojawiło się pytanie, czy można nie wpuścić do mieszkania kontrolerów z Poczty Polskiej, którzy polują na niezarejestrowane telewizory. Można nie wpuścić, a nawet należy. Tylko trzeba być czujnym, bo kontrolerzy podstępem chcą wejść do mieszkań, żeby tylko przygwoździć nielegalny, niezarejestrowany i nielegalnie też oglądany telewizor. I kontrolerom bardzo zależy, żeby się do mieszkania dostać, bo za każdy odkryty nielegalny telewizor otrzymują premię. I były przypadki, że oni udawali ankieterów czy obwoźnych handlarzy, dlatego trzeba uważać. Jeżeli ktoś oferuje przez domofon kamienie szlachetne po okazyjnej cenie, nie wpuszczać. Urządzasz imieniny, na wszelki wypadek nie otwieraj gościom. Z listonoszem się umów, niech dzwoni dwa razy. Niedługo pojawią się pod drzwiami sprzedawcy tanich opłatków na Wielkanoc. Nie warto się łakomić. Najgroźniejszy jest jednak okres Bożego Narodzenia, szczęśliwie w tym roku za nami. Zanim ksiądz przyjdzie po kolędzie, ostrożny parafianin ustala z wielebnym hasło. A już bardzo trzeba uważać na kolędników, bo wpuści się ekipę z szopką, a oni zaśpiewają: bracia, patrzcie jeno, jak ekran goreje. No, nawet folderu reklamowego spod drzwi nie należy brać, bo nie wiadomo, czy z niego nie wyskoczy kontroler. Oczywiście, można iść na pocztę i zapłacić ten abonament, no ale czy opłaca się rezygnować z tej odrobiny konspiracji w tych <laughs> spokojnych czasach? <laughs>